W Szkole Podstawowej imienia generała Antoniego Hedy, pseudonim Szary w Kowali, odbyła się magicznie teatralna Wieczornica Bożonarodzeniowa. Tym bardziej była niezwykła, bo połączona z akcją charytatywną i kiermaszem świątecznym. siedemnastego grudnia szkolna hala w Kowali zamieniła się w magiczny teatr. W świąteczną atmosferę wprowadzili tłumnie przybyłych gości młodzi aktorzy, którzy przedstawili niezwykłe jasełka. Można było zobaczyć popisy teatralne nie tylko uczniów szkoły, ale też jej absolwentów. Co dzisiaj mogliśmy zobaczyć podczas wieczornicy?
Dzisiaj mogliśmy zobaczyć popisy nie tylko młodszych, ale i starszych, naszych absolwentów, co szczególnie sprawia nam wiele radości, że młodzi ludzie mają jeszcze na to ochotę, że im się tutaj chce przyjść i że chcą coś zrobić. Zwłaszcza, że dzisiaj obiecali mi, że będą kontynuować to działanie. To już taka jest tradycja od wielu lat, że nasi uczniowie przychodzą i biorą udział w przedstawieniu. No w tym roku przygotowali swoje. Miałam sporo wątpliwości, bo oni się uczą w różnych szkołach, ale się udało. Zrobili takie sensowne przedstawienie. Myślę, że będzie w przyszłym roku jeszcze lepiej. <laughs> No i przedstawienie młodszych też sympatyczne. Byłoby na pewno lepiej, gdyby nie fakt, że strasznie tutaj dopadły nas choroby. I te dzieciaki tak się wymieniały. Jedne były, drugie chorowały. Ciężko było zgrać, jakoś nam tam poszło. Chociaż powiem szczerze, że trochę niedosytu jest.
Jasełka wypadły fantastycznie, o czym mówili zaproszeni goście.
Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tego występu, ponieważ występowali i absolwenci szkoły podstawowej w Kowali. Dali naprawdę niesamowity spektakl z wieloma takimi ideami, przesłaniami na te czasy, które teraz są, gdzie naprawdę no, ludzie powinni się zastanowić nad swoim sposobem postępowania i traktowania innych ludzi. Młodsi aktorzy ze szkoły podstawowej tu w Kowali, z przedszkola przedstawili naprawdę niesamowite jasełka, pełne takiej ciepłej atmosfery, z radością. Także no, piękne, piękne przedstawienie, piękny wieczór. Wielkie podziękowania dla tych młodych aktorów, dla ich rodziców za przygotowanie, za ten wkład i również dla szkoły, dla grona pedagogicznego za przygotowanie tych młodych aktorów.
Pod wrażeniem wieczornicy bożonarodzeniowej był także proboszcz parafii w Brzezinach, ksiądz Józef Knap.
Na pewno ta lekcja, która była tutaj w szkole podstawowej w Kowali, jest zaczątkiem tego, co każdy powinien przeżywać, bo mogliśmy usłyszeć to, co jest w Ewangelii, zobaczyć, a teraz trzeba to przeżyć w swoim sercu. Do tego służy cały czas Adwentu.
Dlaczego te święta są tak ważne?
Myślę, że ważne y, y, Ale nie tylko one są tak wielkie z tego tytułu, że przychodzi na nas Pan Bóg, ale również dlatego, że są tak bardzo rodzinne i w ten sposób możemy budować również nie tylko tę wspólnotę z Panem Bogiem, ale i tą interpersonalną z każdym człowiekiem w rodzinie, rodzice z dziećmi i nawzajem.
Wieczornica Bożonarodzeniowa wypadła fantastycznie, jednak jej sukces to nie tylko talent aktorskie uczniów, to również akcja charytatywna.
Pomyśleliśmy też o tym, że korzystając w ogóle z całego, z całej tej idei, kiedy przychodzi się do żłóbka i składa pokłon dzieciątku, pasterze przynoszą jakieś dary, więc postanowiliśmy, że te dary przekażemy ubogim i że nie będą to takie dary symboliczne, tylko praktyczne, więc jakiś makaron, kasza, cukier, to co się może przydać ludziom.